Kion! Kion! Kion, przepraszam! Szakale mnie złapały!
Nic ci nie jest?
Nie, ale... Sam zobacz! Teraz siły wreszcie są wyrównane. <laughs> Nie chciałem popsuć waszego planu!
Nie przejmuj się, Tama. Zrobiłeś, co mogłeś. A teraz lepiej nie mieszaj się do walki, bo coś ci się stanie.
Nie ma problemu!
Lwia Straż, chodźcie ze mną!
Jeszcze chwila i byśmy wygrali! Chociaż może i nie.
Dalej, musimy się przegrupować.
Rafiki, może lepiej na chwilę przestań medytować.
To znaczy, że walka cały czas trwa?
Tak naprawdę to zaraz dopiero się zacznie.
Hej, Kion! I co, znowu jest was mniej? <laughs> No co, oddasz nam tę waszą małpę, czy wolisz, żebyśmy ją sobie wzięli siłą?
Wybieram to drugie.
Zgadzam się z tobą, Bunga. Będziemy walczyć.
O, Zgadzam się.
Tak.
Niech wam będzie.
Uwaga! Lwia Straż służy i chroni!
Aż po kres lwiej ziemi!
Zokazama!
Uważaj, Dżandża! Twende Kiboko!
No dobrze, już dobrze, to koniec.
O! O! Poddajemy się.
Dobrze, a teraz uciekajcie z lwiej ziemi!
Są plusy tego, że hieny i szakale walczą razem.
Jakie, mały B?
Możemy patrzeć, jak razem przed nami uciekają.
Nigdy wcześniej nie wygrałem żadnej walki.
Przyjemne uczucie, prawda?
Masz rację, ale ten jeden raz chyba mi wystarczy. Od tej pory zamierzam panikować i uciekać. E, lecieć. Pa, pa!
Dziękuję wam, kochani. Już dawno nie obudziłem w sobie wewnętrznego wojownika.
Tak, to było ciekawe. Prawda, Kion? Kion?
Ha.
Co cię tak zaniepokoiło, młody przywódco?
Sam chciałbym wiedzieć.
Ten symbol. Już go kiedyś widziałem.
Naprawdę?
Tak. Na malowidłach z przeszłości.
Co to jest? Co on oznacza?
To symbol niewyobrażalnego zła.
Jaki symbol?
Mówicie o tym śladzie w piasku?
Daj spokój, Rafiki. Wszędzie dookoła są różne ślady po ogniu.
Może to po prostu dziwny przypadek.
Hmm. Możliwe. Jednak wolę sprawdzić na malowidłach. Chcę się upewnić.
Dobry pomysł, Rafiki. Miejmy nadzieję, że to tylko przypadek.
To lwiej ziemi oddana straż.